No, my father didn't fight in the wars. He was a navigator on a spice freighter.
That's what your uncle told you. He didn't hold with your father's ideals, thought he should have stayed here and not gotten involved.
You fought in the Clone Wars?
Yes. I was once a Jedi Knight, the same as your father.
Hej, hej! Zapytałem was w ankiecie, co chcielibyście zobaczyć jako kolejny odcinek na kanale z cyklu Co by było gdyby? I odpowiedzieliście, że najbardziej interesuje was temat co by było, gdyby Kenobi szkolił Luke'a. Zatem zapraszam was na takowy materiał. Popuśćmy wodze fantazji. Zresztą zapowiedź premiery i plakatu serialu o Obi-Wanie to dobry moment, aby zgłębić kilka potencjalnych tajemnic tego rycerza Jedi. Oczywiście serial o Kenobim wniesie nam sporo nowych informacji do historii Bena na Tatooine. Zresztą fani doskonale wiedzą, że pomiędzy epizodem trzecim a czwartym podczas 19 lat, jakie dzieliły akcję tych dwóch filmów, raczej Kenobi nie siedział bezczynnie. Na razie wiemy, że oczywiście medytował, uczył się porozumiewać ze zmarłymi Jedi, to było szkolenie od Qui-Gon Jinna, a także na przykład spotkał się w walce z Czarnym Krrsantanem, czy niejednokrotnie ratował skórę małemu Luke'owi. Z tego powodu zresztą popadł w konflikt z Owenem, który nie chciał, aby Kenobi mieszał się w wychowanie młodego Skywalkera, aby syn nie stał się taki jak ojciec. Nie należy zapominać oczywiście o walce, jaką stoczył Kenobi z Maulem, kiedy to niedługo przed wydarzeniami z Nowej Nadziei odnalazł swojego zaprzysięgłego wroga na Tatooine, ten zły zabrak. Maul stanowił zresztą spore zagrożenie i dla Luke'a Skywalkera, bo wolę nie myśleć, co by było, gdyby to Maul dorwał i szkolił Luke'a. Zatem wiemy, że Kenobi, choć niewidoczny, strzegł małego Luke'a i był jakoś tam obecny przy nim przez całą młodość chłopaka. Młody Skywalker nie był szkolony przez Bena zapewne dlatego, że wzrost potęgi mocy w chłopaku zapewne zwróciłaby na niego uwagę inkwizytorów, no i pewnie samego Palpatina. Ale z drugiej strony, bądź Kenobim, masz przy sobie chłopaka, który potencjalnie jest potężny w mocy i ma szansę przywrócić pokój w galaktyce, a jest już ostro za stary na szkolenie i weź nie staraj się go wyszkolić. No to dziwne trochę. Chyba że Kenobi był wtedy jak Luke w epizodzie 7 i 8. Miał już po prostu wszystko w dupie i nie chciał brać na siebie uczestnictwa w kolejnej wojnie. W każdym razie, wracając do tematu, zastanówmy się, co by było, gdyby Kenobi szkolił Luke'a. Należałoby w tym wypadku rozpatrzyć dwie możliwości. Pierwsza, że wziął się za szkolenie młodego Skywalkera, kiedy chłopak był jeszcze dzieckiem. No, na przykład miał 3 albo 5 lat, no może z 10. A druga możliwość, że zacząłby szkolić chłopaka na przykład na rok lub dwa, albo nie wiem, kilka miesięcy przed momentem, kiedy poznajemy Luke'a w początkowych scenach Nowej Nadziei. Pierwsza możliwość miałaby oczywiście negatywne skutki.
Tak jak mówiłem, chłopakiem z Tatooine zainteresowaliby się inkwizytorzy i zapewne młody Skywalker i Kenobi musieliby uciekać z planety znacznie wcześniej. Kiedy o tym myślę, to od razu w głowie mam inną historię opowiedzianą w Star Wars. Tak, czuję, że wy też o tym myślicie. Mam na myśli historię Ezry, który, wierzcie lub nie, albo sprawdźcie w bibliotece Ossus, ossus.pl, był równolatkiem Luke'a i Lei. Zatem historia Ezry to w zasadzie historia Luke'a, który byłby szkolony wcześniej. Młody Skywalker, który zmuszony byłby uciekać z Tatooine razem z Kenobim, zapewne prędzej czy później dołączyłby do rebelii. No, czyli taka historia jak u Ezry. Kenobi także by tam trafił, a to stanowiłoby z jednej strony jeszcze większą intensyfikację wysiłków Vadera i Palpatina, aby zgładzić rebelię, a z drugiej strony znacznie wzmocniłoby siłę rebelii, także te duchowe, bo jest teraz z nami wielki mistrz Jedi i generał z czasów wojen klonów. Oczywiście nie muszę mówić, że wcześniejsze szkolenie Luke'a przez Kenobiego miałoby gigantyczne konsekwencje fabularne. Już Leia nie musiałaby znać Scarif lecieć na Tatooine w poszukiwaniu generała z wojen klonów, bo ten generał, czyli Kenobi, byłby zupełnie gdzieś indziej. Może nawet Luke dowiedziałby się wcześniej, że Leia to jego siostra? Drugi przypadek jest nie mniej ciekawy. Załóżmy, że Kenobi szkolił w sekrecie Luke'a, przeczuwając, że nowe umiejętności będą mu niebawem potrzebne. Na przykład szkolenie zaczyna się rok przed wydarzeniami z Nowej Nadziei. Młody Skywalker ma wszak 18 lat i może, nie wiem, postawić się nieco bardziej wujowi. Śmiem twierdzić, że Kenobi nauczyłby go przez ten czas podstaw używania mocy oraz tego, jak maskować się w mocy, aby zmniejszyć prawdopodobieństwo wykrycia przez siepaczy Imperatora i Vadera. Wtedy jednak Luke by zapewne bardziej zaryzykował, bo dlaczego widząc śmierć Kenobiego z rąk Vadera na Gwieździe Śmierci nie ruszył z atakiem na Mrocznego Lorda, tylko swój sprzeciw ograniczył tylko do krzyknięcia NO! Czułby się wszak już nieco lepiej wyszkolonym Jedi i buta i pewność siebie mogły przysłonić mu osąd sytuacji. Zresztą, tak myślę, że nieco dłuższe szkolenie u Kenobiego pasowałoby do dialogu z epizodu 6, gdzie Vader mówi: Obi-Wan dobrze cię wyszkolił. Ani słowa tam nie ma o Jodzie, ale to tak tylko na marginesie. Luke szkolony wcześniej przez Kenobiego bardziej świadomie też uczyłby się u Jody. Może zamiast biegać z zielonym Kermitem w plecaku, poznałby więcej historii i tajemnic zakonu Jedi, a może nawet historie, których zazwyczaj nie można usłyszeć od Jedi. Łatwo jednak byłoby upodobnić tę historię do opowieści o Calu Kestisie, czy tym bardziej do Ezry, czyli do historii opowiedzianej w serialu Rebels. Inną kwestią, nad jaką należy się zastanowić, to to, czy gdyby Luke był lepiej wyszkolony przed odlotem z Tatooine, to czy na przykład Kenobi by nie zginął? Uważam, że pokazana śmierć Kenobiego była swego rodzaju zagrywką mistrza Jedi i Luke musiał ją zobaczyć. Teraz Luke'owi nie pozostało już nic. Imperium odebrało mu wszystko. Wcześniej ciotkę i wuja i jego dom, a później mistrza i nauczyciela. Teraz Luke, podobnie jak trzyletnie dzieci w czasach Starej Republiki, musiał zacząć wszystko od zera, by stać się rycerzem Jedi. Uważam, że Kenobi zginąłby w walce z Vaderem, nawet pomimo wyszkolenia Luke'a. Zdarzenie to było, jak powiedziałem, kluczowe dla rozwoju samego Skywalkera, ale też musiało spiąć klamrą historię Vadera i Kenobiego. Gdyby Kenobi przeżył, to on zająłby się szkoleniem i odbudową zakonu, a nie to zadanie spadłoby na barki Luke'a Skywalkera. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba i jak waszym zdaniem powinny potoczyć się wydarzenia, gdyby to Kenobi szkolił Luke'a wcześniej niż kilka dni czy kilka chwil przed swoją śmiercią na pokładzie Gwiazdy Śmierci. Trzymajcie się ciepło, zostawcie subika i łapkę pod filmem i koniecznie wpadnijcie na mojego Twitcha twitch.tv/piotrwasiak, gdzie sobie wpadam, żeby pogadać niekoniecznie o Star Wars. Uśmiechajcie się często, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!